Witam, z tej strony Kuba z kanału P N T C M Z Football. Dzisiaj mamy naprawdę super dzień, ponieważ dokładnie jest czwartego maja. Oznacza to, że dzisiaj rząd powinien otworzyć wszystkie orliki, jakie znajdują się na terenie Polski. Także zobaczymy. Udało się nam w naszym nowym biurze właśnie przygotować listę trzydziestu czterech aż różnych boisk znajdujących się właśnie na terenie Krakowa. Także sprawdzimy, zobaczymy, czy gdziekolwiek uda się nam pograć w piłkę. Także nie przedłużamy, przenosimy się do biura. Także znajdujemy się już w tym momencie w nowym biurze i na samym początku wam powiem, mamy przygotowane aż trzydzieści cztery różne boiska rozłożone na terenie całego Krakowa, jak i okolic. Na samym początku zaczniemy od Skawiny, ponieważ tam na boisku czeka na nas Mateusz. Oczywiście zobaczcie na przykład, jakie mamy fajne fotele w nowym biurze od firmy Diablo Chairs. Oczywiście polecam, no zresztą sami zobaczcie, że świetnie wyglądają. I na każdym boisku postaram się położyć właśnie mój kurs piłkarski, który znajduje się na stronie P N T C M Z kropka P L. I pamiętajcie, zgodnie z rozporządzeniem pana ministra i całego rządu, właśnie dzisiaj, czyli dnia czwartego maja, powinny być otwarte wszystkie orliki. Zobaczymy, jaka będzie prawda i czy gdziekolwiek uda się nam pograć na boisku. Także idę po maseczkę i zaczynamy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i subskrybować kanał. I jeszcze oczywiście pamiętajcie, żeby wejść na stronę P N T C M Z kropka P L, gdzie tam już teraz możecie zakupić kurs treningowy P N T C M Z, dzięki któremu znacząco poprawicie swoje umiejętności piłkarskie. A pamiętajcie, że teraz jest do tego najlepszy okres, ponieważ nie ma treningów i macie wystarczająco dużo czasu, żeby właśnie poprawić swoje umiejętności. Także lecimy na boisko. Dobra, także tu spotkaliśmy się z Mateuszem i ogólnie jesteśmy przed właśnie stadionem miejskim w Skawinie i tutaj zaczniemy swój punkt zwiedzania. I gdzieś tutaj zostawimy pierwszy kurs piłkarski. To ta, tylko tam ktoś jest, nie wiem, czy tam w ogóle można wejść. Tam jest orlik, tylko nie wiem, jak my się na niego dostaniemy. Spróbujemy, chodźcie, zobaczymy.
No bar...
Przepraszam!
Obiekt cały jest zamknięty. To co z tego, że jest czwarty? Tam pisze, jest zamknięty, nie.
Do Od kiedy będzie otwarty?
O. Do odwołania. No to zadzwońcie sobie do ministra, niech wam otworzy.
To nie są otwarte dzisiaj?
Do czwartego maja są otwarte.
Także niestety pierwszy obiekt jest nadal zamknięty. Zobaczymy, jak będzie dalej. Także tego kursu tutaj nie zostawimy. Lecimy na kolejny obiekt. Zobaczymy, czy będzie otwarty. Ale coś mi się wydaje, że chyba będzie zamknięty.
Sądząc po tłumach, to chyba nie.
Zobaczcie, co tu jest napisane. Od czwartego maja otwarte orliki i stadiony. A póki co jeszcze żaden orlik ani boisko nie jest otwarte. No niestety kolejny obiekt również jest zamknięty. Zostawiamy tutaj. Jak ktoś będzie chciał, to sobie może wziąć.
Wziąć.
Lecimy dalej. Rząd otwiera boiska szkolne, orliki i szereg innych obiektów sportowych. Od poniedziałku czwartego maja.
Za rok, za może za rok, Kuba. dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Także jesteśmy przy trzecim boisku, Pogoń Skotniki. To już należy do Krakowa. Tu widzę, że już jakieś przygotowania są, ale to na boisko to wiadomo, że prywatnej drużyny to nie będę wchodził. Więc jedziemy dalej na jakiegoś orlika, bo myślałem, że to ogólnie orlik jest. Zobaczymy dalej.
Brawo.
Ej, nie domknąłeś drzwi, domknij drzwi. Także jesteśmy przy kolejnym boisku, nie wiem, może tam się da wejść. Albo czy, no nie, no nie da się tam wejść. To zamknięte boisko.
Tam jest jakaś furtka.
No wiem, ale dobra, trudno. My nawet nie będziemy tu wchodzić, no bo to jest tak, jak mówiłem, boisko klubowe, a na boiska klubowe po prostu nie ma po co wchodzić, lepiej na orliki.
Tu niech sobie leży. Lecimy dalej. Nagrywasz? Zobaczcie, pierwszy raz jakiś promyk nadziei, że gdzieś będzie można w Krakowie pograć w piłkę. Zobaczcie, tu pisze, że czwartego maja po prostu jest orlik nieczynny, ponieważ trwa dezynfekcja obiektu, więc super. Tutaj zostawiam wam kurs, wy to prawie jutro zobaczycie i jutro możecie już tu przyjść, nawet sobie pograć w piłkę. No tu niech sobie jest. Jesteśmy teraz przy następnym obiekcie, jest to stadion Borku Kraków. Teraz dopiero się zaczną orliki, na których myślę, że będzie można coś pograć. Niestety, ale znowu następne boisko jest zamknięte. Wydaje się, że było otwarte, ponieważ to było otwarte, ale tam jeszcze jest druga, która jest zamknięta. Idziemy dalej. Póki co jeszcze żaden nie był otwarty, tylko jeden był otwarty, ale była dezynfekcja i od jutra będzie można tam grać. Także jutro już wiem, gdzie przyjechać. Idziemy dalej. Od drugiej strony też pewnie zamknięte.
Na pewno.
Jest! Dobra, także kolejny kurs zostawiam w tym miejscu i lecimy dalej. Zobaczcie, jak to wygląda zgodnie z prawem. O, może być zdjęta, idziemy grać. Strzał na otwarcie czwartego maja! Otwarte orliki. Jedyne boisko, które do tej pory było otwarte. Właśnie to, na którym najczęściej nagrywamy wszystkie filmy, właśnie na ulicy Dekerta.
Siła czy technika?
Siła masa.
Siła, masa, ekstraklasa.
Nie! Nie! Pierwszy strzał!
Nagrałeś to? O nie!
W tym miejscu będzie położony kurs piłkarski. Oczywiście taki kurs możecie również kupić na stronie p n t c m z kropka p l, a my lecimy, trzeba założyć maskę. Niestety. I mamy kolejny orlik, na którym faktycznie można w piłkę zagrać. Także myślę, że w sumie idziemy kopnąć sobie raz na bramkę i lecimy dalej.
Nie.
Dobra, idziemy dalej.
Mistrz Play Areny, zwycięzca wszystkich głosowań.
Jasne, przegrany głosowanie.
Witam. Tylko szkoda, że pięć tysięcy wiadomości wysłałeś.
Nie można ręką, tak.
Głosuj na mnie, głosuj na mnie.
A wiecie, że tylko sześć osób może być na wojsku?
Była tu promocja, mówili mi.
<laughs> Dobra.
Prawo jest po to, by je łamać. Pozdrawiam wszystkich. Dave siedem!
Wojtek, nie rób, nie rób wstydu!
Podłoga Dave siedem!
Nie rób wstydu już!
Zapraszam!
Żeby nie było, że nie odwiedzamy naprawdę przeróżnych boisk, to nawet coś takiego odwiedziliśmy. Przy właśnie, są bagry takie właśnie dość znane, ale nigdy tu właśnie nie byłem, nie wiedziałem, jak to do końca wygląda. To chyba są bagry. No i my w sumie lecimy dalej już do chyba szesnastego boiska. Także mamy kolejne boisko i ono jest otwarte. Także myślę, że nawet nie będziemy tutaj w sumie wchodzić, bo zostało nam jeszcze około chyba piętnaście boisk do sprawdzenia. Powiem wam tak, na pewno nie odwiedzimy dzisiaj Garbarni Kraków, bo tam jest wszystko zamknięte. Ja tam na co dzień trenuję.
Ale na przykład tutaj na boisku Płaszowianki nie byłem nigdy. Bardzo dużo jest ogólnie boisk, powiem wam, w Krakowie. Myślałem, że jest tego mniej. Pamiętajcie o tym, że właśnie wychodząc z obiektu musicie sobie z powrotem założyć maseczkę i grać można tylko po sześciu. Pamiętajcie, tylko po sześciu. Tam w Krakowie grało ich więcej. W ogóle dychać nie da się. Widać tak tak robię?
No.
Dobra, chodźmy. Dobra, także jesteśmy na kolejnym już obiekcie, już nie mam w ogóle siły tutaj wszędzie krążyć. No i tutaj sobie normalnie treningi mają, bo tutaj swoją siedzibę ma Hutnik Kraków, Progres Kraków i jeszcze wydaje mi się, że jeden klub piłkarski, ale nie pamiętam za bardzo jaki. No i tam oczywiście jest ten stadion miejski, też właśnie główny Hutnika Kraków, no ale tu wchodzić raczej nie będziemy. Tutaj mamy kolejne boisko, które jest spokojnie otwarte. Teraz sobie wpadliśmy na kolejne boisko, jest to boisko Wandy Kraków drużyny. Oni tutaj grają ogólnie tą kobiecą piłkę właśnie najczęściej, z tego co kojarzę. Teraz znajdujemy się przed obiektem Prądniczanki, która również jest zamknięta, ale ona w sumie zawsze jest zamknięta, bo jest to obiekt prywatny. I lecimy dalej. Jeszcze zostały chyba nam trzy boiska, nie wiem, czy licząc Krakowie i Wisłę. Ale tam nie wiem, zobaczymy, czy pójdziemy. Cały dzień to nam już zajmuje teraz, naprawdę.
O, jeździmy, jeździmy od, od jedenastej trzydzieści.
Tak, jeszcze najlepsze jest to, że byliśmy przy pięciu jeszcze innych boiskach i wszystkie były zamknięte.
Wszystkie były zamknięte.
Podjeżdżaliśmy i nawet nie dało się tam zatrzymać, zaparkować, więc jechaliśmy po prostu od razu dalej.
Ale powiem ci, że, że mega fajny obiekt.
Jest otwarte, tylko że wejść tak czy tak nie możemy za bardzo.
Bo pilnują limitu.
No, ale dobrze w sumie, no bo na przykład tam na rynku jest tak, że gra, gra dwudziestu i nic nie robią.
Na Grzegórzeckim rondzie.
Także mamy kolejne boisko, które jest zamknięte, no i tak bardzo często jest, czyli w sumie patrząc trzydziestu boisk, cztery są otwarte. Takie, na których można pograć w Krakowie. Tak mi się wydaje. Ale już jesteśmy tak zmęczeni, że zostały nam jeszcze chyba ze trzy czy cztery boiska, ale już koniec, wracamy już. Za dużo jest tego, naprawdę. To już może kiedy indziej. Myśl, mieliśmy jeszcze odwiedzić Krakowie i Wisłę, ale to może zróbmy po prostu coś takiego, że kiedyś nagramy film, gdzie pokażę wam wszystkie drużyny i ich stadiony, takie typowo piłkarskie. Bo na przykład tu gdzieś jeździmy po szkołach, naprawdę po na różnych rzeczach. Dobra, lecimy. W sumie nie, także to byłoby na tyle w tym odcinku, jeżeli się wam spodobało. <laughs> Ale się kamerzysta cieszy. Bo to już nie wiadomo. Bo to byłoby na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!